Witajcie, moi drodzy. Kolejny draping, kolejne zdrapki. W większości zdrapki po 5 zł, ale są też po 2 i po złotówce. Dlatego zapraszam do oglądania. Ja już sobie pozwoliłem jedną zdrapkę zdrapać, ponieważ szczęśliwe linie dość długo się drapie, także zdrapałem. Miałem jedną jedyną, no i oczywiście udało mi się wygrać tutaj trzy symbole, 5 zł. Także zdrapka okazała się szczęśliwa. A teraz będziemy sobie po kolei drapać, tak jak leci, od najtańszych do najdroższych, moi drodzy. Zaczniemy od tych naszych popularnych lotków, w których zawsze można coś tam trafić. I jest ryba, dromader, lew i żyrafa, czyli tutaj nie mamy nic. Zdrapka kolejna, 4 lotki akurat mam dzisiaj. 4 lotki, także może coś się trafi. Jak na razie słonia nie widać, wiewióra, małpa, także drugi lotek do kosza. Kolejny lotek, trzeci. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Zobaczymy, czy to powiedzenie akurat się potwierdzi. Ale nie tym razem, ponieważ słonia nie ma. No i jeszcze jeden lotek został, no a później już pojedziemy z droższymi zdrapkami. Może tutaj się uda, zobaczymy. Pingwin, pies, wiewiórka. Oj, jest słonik. Jest słonik trafiony. Zobaczymy za ile. No i oczywiście za symboliczną złotóweczkę, ale już jest kolejna wygrana, czyli super linie za 5 zł i lotek złotóweczka. Tak więc 6 zł mamy, a zdrapki ogólnie za 36 zł. Teraz deszcz pieniędzy. Jedna zdrapka za 2 zł. 4, 2, 4, 4000 zł, 5 zł i 5 zł, czyli tutaj nie ma nic, chyba że parasol się trafi, to zobaczymy zaraz, jak to wszystko będzie się układać. Świnka, koniczyna, no i parasola niestety, niestety, niestety nie ma. Dobrze. Teraz zaczniemy droższe zdrapki, po 5 zł same zostały. Pudełko czekoladek. Wziąłem tą zdrapkę, ponieważ jeszcze nigdy nie trafiłem w tej zdrapce, a trzeba znaleźć dwa takie same symbole. Może tym razem się uda, no dlatego wziąłem, zobaczymy, co tu się uda zdrapać. Kakao. Ciężko się zdrapią, naprawdę te zdrapki bardzo ciężko. Migdały i serce.
Precel i mleczna czekolada. Kokos i serce. Nie wiem, czy będę miał szczęście do tej zdrapki, bo tak jak mówię, jeszcze nie wygrałem, chociaż parę razy już drapałem, ale niestety nic się nie udało wygrać. I jak na razie nie zapowiada się na wygraną. Ale ciężko się drapią, naprawdę te zdrapki, no chyba jedne z najgorszych do drapania, bo ciężko, opornie to idzie. No, co tu jest? Tak samo nie ma nic. Nugat i mleczna czekolada, ale ciężko jest naprawdę. Ostatnie, chyba już nie będę brał tych zdrapek, bo ani nie wygrywam, źle się drapią, dlatego przegrana zdrapka kolejna. No i teraz 500 przez 365 dni. Ta zdrapka jest nawet dość ciekawa, często można coś trafić. Mi parę razy udało się w niej już wygrać. Tak widzieliście w może poprzednich filmach. 4, 1, 19 i szósteczka. Dobrze, sprawdzamy. Co my tutaj mamy? Mamy 13, mamy 30, 18, 2, 8, 3, 7, 29, 35. Dzisiaj chyba się nie uda. I 16, także dzisiaj się nie udało w tą zdrapkę wygrać. Teraz ekstra pensja. I jedziemy, fajnie się drapie. Tak gładziutko. 26, 25, 9 i 14. No i zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Jest 16, jest 6, 22, 23, 34, ekstra pensja, 13, 7, 25 jest wygrana. Wygrana to 5 zł, czyli już jest zwrot. I trójeczka tutaj bez wygranej, czyli mamy wygraną. I pula naszej wygranej wynosi teraz 11 zł. A zostały nam dwie zdrapki do końca. Diamentowe 7 oraz podwójna kasa. I szukamy siódemki, czy to niebieskiej, czy czarnej. Zobaczymy. Żeby cokolwiek było, to by było fajnie.
3, 6. No już chyba nic z tego nie będzie, widzę. Widzę, że nie będzie. 5, 6, 5 i ostatnia cyfra to 4. Czyli dzisiaj diamentowe 7 niestety przegrane i ostatnia zdrapka. W tej zdrapce również nie udaje mi się wygrywać, no ale zobaczymy, może teraz dwa takie same symbole. Zobaczymy. Albo trzy, które podwajają wygraną. 27, 32, 28, 24, 32, 37, 12, 40, 33, 13, 31, 27 i 38, 24, 35, 31, 14, 38, 22, 17 i 12, 19, 29. O, i jest wygrana. Jest wygrana, zobaczymy sobie na końcu. Fajnie, bo dawno w tą zdrapkę nic nie trafiłem. Także dzisiaj jest wygrana. 33, 40, 35 i zobaczymy, ile wygraliśmy. O, i mamy dyszkę. Mamy 10 zł, czyli do puli 11 zł dokładamy dyszkę, mamy 21 zł. A wypiszcie w komentarzach, czy chcecie jakiś konkurs niebawem, żeby był. Zobaczymy, ilu chętnych na konkurs jest. Jeżeli będzie dużo osób, to zrobimy w następnym odcinku już konkurs. Może jutro nowe zdrapki i konkursik będzie. Zobaczymy, ile osób jest zainteresowanych konkursem. Jeżeli będzie dużo, to naprawdę robimy, nie ma się co bawić, robimy konkurs. Dlatego zapraszam serdecznie, piszcie, piszcie i piszcie. A ja Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.